Moje uszanowanie szanownemu państwu Telegergot. Proszę państwa szanownego, ludzie to teraz szmantikują, że jem coś nie sztymuje, że kryzys. Ale czy u mnie to letko było? O, absolutnie, że nie. Proszę państwa, rok 30, oj, nawet i 29, 31, 32. Także samo bida, proszę państwa. Handelek mnie nie szedł, ale ja se nie dam w kaszę dmuchać. Jak bida, no to dawaj pod kierbedzia. Ale to nie, że ja w charakterze neptka, proszę państwa, tak pod kierbedziem i że ja na waleta może goniony od Poniatoszczaka do kierbedzia. Co to? To nie, proszę państwa. Ja se w kaszę dmuchać nie dałem, proszę państwa. I proszę państwa, wylądowałem pod Kierbedziem. Ale most Kierbedzia, proszę państwa, to leży nad Wisłą. A tak detalicznie to leży pomiędzy Pragą a Warszawą, proszę państwa, a w środeczku Wisła. A państwo to chyba wiedzą, o co się rozchodzi. Woda. Woda potrzebna jest do picia, ale nie tylko. Warszawa zawsze związana była z Wisłą. Dlatego ja wylądowałem pod Kierbedziem. Ale nie w charakterze takiego neptka, bezdomniaka, który powinien na Anopol się udać w kibini mater, tylko pod mostem wylądowałem dlatego, że tam przystań Vistuli się znajduje. Państwo wiedzą, na Podzamczu Vistula, wiadoma rzecz, prawda, się jadzie do Bielan, do Młocin, szanowne państwo, Zielone Świątki, majówka. No i dlatego, że tak powiem, troszkę, no, tak wyglądam, bo to trzeba jechać. Statkiem zawsze jest kupa roboty, człowiek se rękawy podkasuje i się zabiera, że tak powiem, z gazem za robotę.
Warto może powiedzieć, jak ja mówię, że pod mostem Kierbedzia skończyłem. No to po tej stronie bliżej, że tak powiem i tak dalej, po tej stronie już gdzie Zamek Królewski, od strony Kierbedzia, to tam właśnie już dawniej Maurycy Fajans, szanowne państwo, on, proszę państwa, zrobił żeglugie wiślane, proszę państwa. To jeszcze Steinkieler sprowadził tego pierwszego paropława, to był chyba 1841 rok. Ludzie się dziwowali, na brzegu wiślanym z rybaków przyszli, różne takie. No i patrzą, że to nie ma żagla, kupa dymu i to jadzie po wodzie. Hałas był niemożebny, kupa dymu, no ale tak sunęło. I dochodziło do tego brzegu i odchodziło. Pierwsze paropławy, no to Steinkieler, ale potem już Maurycy Fajans w 80. latach, to on już założył flotylle wiślane takie na fest, prawda? Tablice byli, tam jak się schodziło z tego Kierbedziaka, to i bukwami cyrylicą, no i po naszemu wiadomo. I te statki to, proszę państwa, jechali do Bielan, na Młociny, na Zielone Świątki się jechało, a tam zabawa, proszę państwa, na tych Młocinach, ho, ho. Na Bielany do tego brzegu dochodził statek, się właziło do góry, bo to wysoko. No i potem dawaj na deskach zabawa i karuzela, proszę państwa, biła, no na gramofonie, proszę państwa, właśnie płyty na gramofonie byli słuchane, bo to rozrywka niewąska, no ale tańce, bo to ludzie rozochocone, prawda, przyjechali, bo to warszawski bruk, prawda, kurz, pył, no i ludziom się zawsze zachciało, żeby troszkę odpoczynku było, no to dawaj na te Zielone Świątki, na majówkie. Tradycja warszawska. Na sam początek się, proszę państwa, jechało na Saskie Kępę. No a potem jak już Saska Kępa, jak już tego Poniatoszczaka zrobili, szanowne państwo, gramofon mi tu szura, robi mi szurgot, jak zrobili na Saskiej Kępie już, prawda, jak ten most przetarabaniono, z Alei Jerozolimskiej, wielki trzeci most. No, to już tego, to tam potem to ta Saska Kępa to nie była taka jak kiedyś, bo tam już zaczęli domy budować, bogate ludzie zaczęli sobie tam wille tak zwane stawiać. No i już na Bielany się jeździło. Owszem, to nie było tak, że proszę państwa, każdy jechał, proszę państwa, statkiem, bo jechać można było drindą, prawda, kolaską czy jakąś bryczką, prawda, perpedes także samo. No, rowerem to niekoniecznie.
Automobilem owszem, no bogate ludzie także samo, ale jednak statkiem, parostatkiem, to te statki to i nazwy mieli, Merkury, prawda, Warneńczyk, chyba tak się nazywał to po królu jakimś. Ja pamiętam statek Praga się nazywał, no. Takie, a i Francja elegancja, bo byli też duże statki, takie też takie porządne, że i 500 osób wchodziło do środka, proszę państwa, a tam była orkiestra, grała ostatni tusz i na trąbach dmuchali, no i harmonia rżnęła na feszt. No i takimi właśnie statkami się jechało na wypoczynek z Warszawy do Bielan, na Młociny, no i dali, prawda, jak ktoś miał ochotę, za mamonę miał, to się jechało dali tym statkiem za Gieszeftem, czy nawet no i do Torunia, można powiedzieć. No więc to takie podróże byli, no ale proszę państwa, to byli statki parowe. Para dawała ruch temu statkowi boczno-kołowce, z komina dym leciał, ale troszkę wcześniej, 1884 rok, proszę państwa. I państwo sobie to wyobrażą, taki statek jadzie, wraca z tych Bielan czy z Młocin, tylko już po ciemaku, ciemno się zrobiło, ludzie wyciągają świeczki, a nagle ta załoga tego parostatku, paropława, coś tam robi, coś tam ciągnie, coś tam uruchamia i nagle taki wielki fanar, taki lefrektor to się nazywało, na dziobie był umieszczony za szkłem, no i nagle ta toń wiślana została rozświetlona, szanowne państwo, taki snop światła, bo proszę państwa, 1884 po raz pierwszy na okręcie statku wiślanym Maurycego Fajansa światło elektryczne było uskutecznione. Więc to taka data, proszę państwa. No i wtedy już dużo się zmieniło na tym statku, bo elektryka się pojawiła.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewno go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewno go nie minie.
Szanowne Państwo, znajduję się pod mostem. Tu jest moje miejsce i szanowne Państwo, jadziem po Wiśle. Tradycja taka warszawska, że się jadzie po wodzie.
Koniec teleaudycji, szanowne państwo. Telegiergot mówi ahoj i moje uszanowanie.